Szczeczka! Niepokorne dusze. No to co, jedziemy dalej, nie? Czekajmy jakieś gry. Razem może... Da się dołączyć jeszcze? Ready. Co, zagramy? Jak widzicie, dorwałem już snajperkę, trochę ją pomalowałem. Kurwa, ludzie, tu każdą część broni można kolorować z osobna, nie? To jest zajebista sprawa, co to kurwa, nie może, nie może, nie może. Dobra, szukałem gdzie indziej. Okej, no to może, nie wiem, tutaj? Hasło, kurwa mać hasło. Wszędzie musi być kurwa jebane hasło, no dobra, może tutaj. Jest, join, no i to mi się kurwa w tej grze podoba. Że jest tak jak w Combat Armsie. Wbijasz i już masz wybraną grę. Dobra, grajmy. Ja jestem snajperem, jak widzicie. Z wyboru, bo lubię. Tam są kurwa chyba przeciwnicy. Nie znam tej mapy, pierwszy raz tu gram, prawdę mówiąc. Ale skoro tu snajpi jakiś typek, ja będę gorszy, zrobię to samo. Tylko stanę sobie tutaj. Okej. Jeśli mi to nie idzie, to strzelanie. Dobra, mamy już typa załatwionego. O! Tutaj da się kurwa na kliknięcie, jest szybsze przeładowanie. Teraz dopiero zauważyłem. Okej, dobra, może znowu widzicie. No i mamy kolejnego zabitego. Jeszcze szybciej przeładowuję. To trzeba trafić. Trochę gry, trochę zdolności, a będziecie tak przeładować szybko, fajnie. Jedno mi się w tej grze podoba. No kurwa, mam snajperkę i nie lata mi zoom kurwa dookoła. No nie lata. To jest normalnie, kurwa, tak jak powinien być. Dobra, jak widzicie kampię, bo lubię, jestem snajperem, czyli kampię. Chociaż wiem, że są snajperzy, którzy biegają, ale ja wolę kampić. Lost. Ale wybuch był całkiem fajny. Była szybka gra. Powiem wam szczerze, nie wiem co teraz się robi. A, jednak teraz wyszło tym razem. Chyba, nie wiem. Mam nadzieję. O, poddali się, jak mi przykro, normalnie. Dobra, wypadł. Dobra, ready. Ja chcę jeszcze raz. Co to jest? Może odpali szybko i nie trzeba będzie się kurwa męczyć z tym. Fajnie by było, nie? Ale okej, tymczasem możemy się pobawić w shopie, prawda? Nie, nie da się. O, już jest odliczanko. O kurwa, zajeboza. No i znowu gramy. No, czyli... Jakby to powiedzieć, fajnie jest. Bo zabijanie jest. Mapy wam nie pokazuję, bo nie znam jej, a nie chcę was w błąd wprowadzać. Dobra, grajmy.
O, jak ten fajnie wygląda, widzicie jaki kurwa ma ten? No w tej grze są coś takiego jak moce. Jeszcze nie wiem, jak ich używać, więc wam nie powiem. Dobra. A zostanę tak jak ostatnio, dobrze było. Kill jest. Okej. Dobra, tamten już nie żyje. Mówi się trudno, nie? Dobra, przeładujmy. Dłuższym sposobem niestety. Aj, ślepy ze mnie, kurwa. No, podejdziesz czy rzucisz granata? No, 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 no. Wiedziałem, będzie granat. Ale nie dorzucił. Mówi się trudno. Narzekał z tego powodu nie będę. Prawdopodobnie spróbuję je obejść. Przyjść stąd. O, jeszcze nie wiem, jak to się z tymi mocami, prawdę mówiąc. A nie mówiłem, ludzie, że przyjdzie tędy.
Double kill.
To było wręcz pewne, że tamtędy przyjdzie. Sądzę po mapie, nie? No dobra. Kurwa, mać nad głową strzela mu. Dobra, przeładujmy. Słyszę typa. Czyli mówi, że tu jest za drzwiami. Typek od nich. Ale no cóż. Jeden, jeden. No, jednak tam był typek. Okej. Ło, kurwa, co to było? To był chyba przeciwnik, tak mi się przynajmniej kurwa zdaje. Jak to się kurwa granata rzuca? O, tak. Dobra. Wiem, wiem, kampię jak ostatnie kurwa pizda, ale ja lubię kampić. Powiem tylko tyle, że ja lubię kampić w grach. Tyle mam na swoją obronę. Coś się nic nie dzieje. Dobra, no i mamy frajera.
O, granacik poleciał. Wyjdzie jeszcze raz? Dawaj, dawaj.
Ultra kill.
Ho, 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 ho. Nie fart, typie, nie fart.
Fantastic.
Fantastic! Świetnie, dobra.
Unbelievable.
Ale kurwa, co tak? Kurwa, żaden czas? Nic z tych rzeczy?
Unbelievable.
To jeszcze jeden?
Unbelievable.
Nie no, to już jest trochę dziwne.
Unbelievable.
Chyba się kurwa coś zacięło, czy tak mi się przynajmniej kurwa zdaje. Ja nie hakuję! Hakowanie jest B. Zresztą widzicie. No, wreszcie nie będę miał unbelievable za każdym razem, kiedy kogoś zabiję. Ja się z tego kurwa jeszcze cieszę? Najwyższa pora iść do lekarza. Tak. Tam był typek. Nie wiem, czy widzieliście. Ale był. No, widzisz jeszcze raz? No, chodź, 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 chodź. No, chodź. Aj, kurwa. No. Teraz będzie tam.
First kill.
Wiedziałem, że tam będzie. Widzicie, jaki jestem kurwa zajebisty? To jest myślenie Dobra, jebcie się. Dobra. Impreza jest na całego. O, ładnie go zdjął. Fajnie, chłopie. Moja szkoła. To kurwa wybuchło. Zabili go, zabili go. Dobra, że go ubili. Ale to, że broń się nie trzęsie, to aż mnie kurwa kocham takiej gry. Mam snajperę, luneta mi nie lata dookoła kurwa tego. Ja sobie wyceluję spokojnie, to aż jest kurwa piękne. W każdej innej strzelance kurwa snajperka kurwa lata po całym tym monitorze.
Double kill.
No i mamy typa.
Multi kill.
I kolejnego typa mamy. No, jeszcze ktoś? No, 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 no. Czekam! Aż dziwne, że nie piszą haker, haker. Ale najwidoczniej to jest często.
Ultra kill.
O, traki. A jeboza. No, idziesz, chłopie? Chodź. Chodź, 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 chodź! Czekam! A ty chuju nie zasłaniaj. To niegrzeczne. Kurwa mać. Jeszcze nie wiem, jak się używa mocy.
Fantastic.
Fantastic! Jeden z głowy, kolejny po prostu.
No, kolejny, chodź, no chodź, chodź ci skurwielo, no, chodź, chodź, chodź. Aj, pudło. Znowu pudło? No, ale z ciebie już nie spudłuję.
Unbelievable!
No, kolejny.
Unbelievable!
Nie żyjesz, nie żyjesz. Też mnie pewnie mają kurwa dość jebanego kampera. Ale ja kocham kampić, normalnie kocham. Chyba już wiecie dlaczego. Dobra, może zaraz przyjdzie kolejny. O, idzie. Już widzieliście go chyba nawet. No, albo i nie. Bywa. No chodź, chodź, skurwysynu, no chodź. Coś się kurwa nikt nie idzie.
Unbelievable!
Co on spróbował zrobić, to ja nie wiem. Ale sobie przeładuję. A, pierwsze pudło, kurwa, dawno. Drugie pudło, kurwa, masz, coś mi tu nie jedzie. Aj, zostałem rozstrzelany, no. Aż kurwa to boli. Nie wiem, czy się bardziej cieszę z tego powodu, czy się smucę, bo już mi się amunicja kończyła. Ale dobra. Celujmy dalej. Okej, może ktoś przyjdzie, chętny. Dostać strzała. Trochę trudno mi się celować, bo mam myszkę rozdupconą. Ale i tak jest fajnie. Kurwa, to co za moce, ja pierdolę.
First kill.
Dobra, temu podziękujemy. Nie wiem, co on próbował zrobić, naprawdę nie pytajcie. Kurwa, między nogami mu kurwa... O, ja pierdolę. No i dobry snajper przyszedł. Dobra, grajmy dalej. Fajnie było i się skończyło, bo dobry snajper przyszedł do nich. Kurwa, chłopie, mógłbyś nie zasłaniać, bo nie widzę, gdzie strzelam nawet. To jest koniec? Win, zajeboza. Luck ZZZ jest chyba najlepszym w teamie. Nie wiem, czy to o to chodzi w tym, ale dobra. Ale jest win. Poprzednia była przegrana, teraz już jest win. To jest dobrze. Zobaczmy tabelę wyników jeszcze.
O, jak się cieszą, widzicie. Dobra, gdzie ja jestem? Najemnik. Drugi w teamie. Chyba w zwycięskim nawet, no. Zabiłem 18 nawet, no i widzicie, jaki są hardcore. A zginąłem 3 razy tylko. To jest chyba dobrze. Co to jest? Not Clan, 18 kill dead, no. Jak widzicie, tak to wygląda. Tak wyglądała ta rozgrywka. Szczoczka! Zapraszam do kolejnego nagrania.